Mamy kolejne potwierdzenie, że Opole jest atrakcyjne dla inwestycji zagranicznych. Nawet w trudnych czasach w Opolu buduje się fabryki. To nas bardzo cieszy. Kapitał zagraniczny ma gdzie się w Opolu rozwijać i cieszę się, że wybiera w Opole, a w tym wypadku wybiera po raz kolejny, bo tak dobrze się tu czuje, że zdecydował się na kolejną dużą inwestycję, budowę hal o powierzchni prawie 30 tysięcy metrów. Co to dla Opola? To co najmniej 600 tysięcy złotych rocznie podatku od nieruchomości, to ponad kolejnych 100 nowych miejsc pracy. To oczywiście ważny brand, który się pojawi w mieście, produkujący na rzecz Land Rovera choćby, czy Jaguara. Więc duża satysfakcja, no i myślę dla naszej społeczności też ważna rzecz. Dla nas priorytetem zawsze były miejsca pracy i rozwój przedsiębiorczości i dzisiaj mamy potwierdzenie tego, że to się sprawdza i Opole w taki sposób jest atrakcyjne.
Budujemy fabrykę, która powstanie w dwóch fazach. Jeszcze w tym roku otrzymamy około 18 tysięcy metrów kwadratowych i zaczniemy produkcję rdzeni do naszych chłodnic, co pozwoli nam na kontrolę całej wartości dodanej naszych produktów. Za 2 lata dołożymy kolejne 8 tysięcy metrów kwadratowych, gdzie rozszerzymy naszą produkcję i wejdziemy na piki produkcyjne zaplanowanych naszych projektów.
To jest pierwsza inwestycja dla naszej firmy. Ruszyliśmy w 2016-2017 roku i firma TITANX to jest jeden z naszych pierwszych najemców, tym bardziej bardzo się cieszymy, że w ramach naszego parku również rozwijają się. Cieszymy się, że mogliśmy umożliwić dodatkową powierzchnię, wybudować nową halę. W momencie, kiedy nasz najemca może się rozwijać, my również możemy się rozwijać, więc to wydarzenie dzisiejsze naprawdę bardzo nas wszystkich cieszy. Dostępność gruntów to jest pierwsza kwestia, współpraca z miastem i strefą ekonomiczną. To są czynniki, które przyczyniły się do naszego wzrostu. Też dobre połączenie z naszymi sąsiadami, to znaczy firma CTP powstała w Czechach i też ekspansja na Czechy, czy tam połączenie z Czechami, droga do Niemiec. To jest dobry hub, tak zwany hub przeładunkowy. Polskę tak nazywają teraz wszyscy inwestorzy tak naprawdę, więc tym bardziej się bardzo cieszymy, że mogliśmy tu rozpocząć. Ale to jest początek tak naprawdę, bo teraz CTP można zlokalizować w kilkunastu lokalizacjach w Polsce i tam rozpoczynamy nasze działania.